Odpadasz z challenge'u?
A to jest chyba ważka.
Juli tu nie ma.
O mój palec!
Pewnego dnia w opuszczonym szpitalu.
Cześć wszystkim, tu Aisha, jesteście na kanale yoto toys i razem z moimi przyjaciółmi zapraszam was na nowy odcinek! Akurat na koniec wakacji przygotowaliśmy dla was super filmik. 24 godziny na trampolinie! Czekałam na nagranie tego odcinka całe lato! Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał wam się taki pomysł na filmik. Odliczam. 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Zaczynamy!
Musimy chyba przynieść rzeczy swoje, tak?
Słuchajcie, macie tylko 5 minut na spakowanie się na 24 godziny i musicie pamiętać, że spędzicie tutaj noc na trampolinie.
Co, noc na trampolinie?
Tatosia z komarami.
Może nie wiem, może ktoś z was ma spray na komary, więc może spakujecie, jeśli o niczym nie zapomnicie. A więc 1, 2, 3, 4, 5. Zaczynamy! Macie tylko 5 minut!
Spray na komary, papier toaletowy. Woda. Woda! No tak!
I koce! Poduszki najważniejsze!
Piżama.
Piżama na trampolinę.
Janek, ty chyba nic nie rozumiesz. Może basen wezmę?
Basen? Ja to na pewno najlepiej ze wszystkich się spakuję.
Koc. Mam już piłkę i króliczka.
Wezmę koc, dwa koce, poduszkę, coś do zabijania komarów.
Ja mam kot syrenki.
Ale fajny! Jeszcze o czymś zapomniałem.
Janek, a ty dokąd?
Nie pytaj.
Dziwna sprawa. Co ten Janek ukrywa? Trzeba szybko, szybko, bo mamy tylko 5 minut.
Nikt mnie nie widzi. I pakujemy. Z nikim się nie podzielę twoją zdobyczą.
Ja mam poduszkę i kocyk i zająca. Janek, co tam masz?
Ja nic. Potrzebne rzeczy.
Co mam zabrać na 24 godziny?
Jula, idziesz czy nie? Bo nam czas już się kończy.
Idę, idę, biegnę.
Tu postawię krzesło.
Panie Januszu, proszę zostawić moje rzeczy! W spokoju! Już wszyscy są?
Ja jestem.
Ja też.
A gdzie, a gdzie?
Właśnie, gdzie jest Tosia?
To się nie ma? Przecież czas już się kończy.
Na pewno ona już nie zdąży.
Odpadasz z challenge'u?
To chyba dobrze. Będzie więcej miejsc na trampolinie.
Janek, nie można tak mówić. Tosia!
Już, już biegnę.
Pomożecie?
Wow, Tosia, jedzenie?
Ja akurat nie pamiętałam o jedzeniu.
Podzielisz się z nami?
No jasne, że tak. A wy ze mną poduszką.
Okej.
Ja niczym nie będę się dzielił.
Janek, a co tam masz?
Coś fajnego wam nie pokażę.
No to nie dostaniesz jedzenia.
Mi wasze jedzenie nie jest potrzebne.
Co on tam może chować?
No właśnie.
Spokojnie, później sprawdzimy.
Dziewczyny, to jest moja połowa trampoliny, a tam wasza.
Co?
Co? Twoja połowa?
Ale ty jesteś sam.
A nas jest trójka.
Tak, bo jestem facetem.
Okej, facecie, panie Januszu. Dzielimy trampolinę na 4.
Jak to zaznaczymy?
Mam coś, co nam pomoże. Taśma.
Naprawdę dzielimy trampolinę?
Dopiero challenge się zaczął.
Jak musimy walczyć, to musimy. Dzielimy trampolinę. I nikt nie będzie mógł wejść na mój teren.
A nie mój.
Ale dopiero challenge się zaczął.
Po co ja się zgodziłam na wasz challenge? Jak to się kłócicie?
Jula, daj mi mój koszyk, proszę.
A co on robi na mojej przestrzeni?
No widzisz, Jula? Musimy dzielić trampolinę.
Proszę bardzo, ale jedzeniem się ze mną podzielisz, prawda?
Zobaczymy.
Można ciszej, będę spał.
Nie ma nocy. Możemy być głośni.
Dobra, dzielimy trampolinę i sprawdźmy, kto z nas co przyniósł ze sobą. Jestem bardzo ciekawa.
Ja też.
Mówię od razu, ja nic nie pokażę.
Ciebie nikt się nie pytał, Janek. Mogłeś w ogóle zrezygnować.
Dokładnie, dokładnie. Zaczynamy, dziewczyny.
Uważajcie, tu jest moja połowa.
Cicho, Janek, cicho.
Dalej rób, nie tutaj.
Jak to nie tutaj? Tu jest środek.
No nie do końca, Aisha.
A będzie ci przeszkadzało, jak zrobię trochę większą część swoją?
Okej.
Dziękuję.
Ja pomagam.
Tak, tak, ja odmierzam. Musi się wszystko zgadzać.
Trochę krzywo, ale już. Januszu, nie! Nie skaczemy dzisiaj.
24 godziny na trampolinie bez skakania.
No właśnie o to chodzi.
A komary! Komary!
Aisha, mnie popsikaj.
I mnie też, proszę. Podzielę się jedzeniem.
To co, porównujemy, co spakowaliśmy?
Tak.
Tu mam oczywiście stół, krzesło, piłkę, mam nawet szufelkę i szczotkę. Tutaj mam lampę.
Po co ci ta lampa, jak tu nie ma gniazdka?
Janek. Spakowałam papier toaletowy, pamiętniczek, piórnik, maskę do pływania.
Maskę do pływania?
Szybko się pakowałam. Aparat, medal, worki na śmieci, bo wiem, że będziecie śmiecić. I takie płatki na oczy. Za chwilę zrobię. Jula, teraz ty.
Ja spakowałam maskę karnawałową. Komary mnie nie poznają i nie będą gryzły. Taką śmieszną czapkę, piórnik banan, bryloczek z kotkiem i jeszcze długopis, który chyba nie działa. <laughs> Jeszcze takiego pieska do rozciągania
Ale fajny, ale słodki.
i kwiatek. Tosia, teraz twoja kolej.
Ja mam poduszki, kocyk i sporo jedzenia.
To się ty chyba wygrałaś.
My wszyscy zapomnieliśmy o jedzeniu.
Jak to spędzimy 24 godziny bez jedzenia?
<laughs>
Janek, teraz twoja kolej.
Janek, halo! Co tam robisz?
Ja nic.
Co oglądasz?
Oglądam kanał MagicBox po polsku.
My też chcemy.
O nie, siedźcie tam na swoich połowach.
Miasto, my będziemy w potach chronić muzeum.
Dobra, dobra, Janek, ty jeszcze do nas się zwrócisz.
Trochę zimno tutaj.
Dziewczyny, co będziemy robiły?
Może coś zjemy?
Komar, komar.
Dziewczyny, kto chce popcorn?
Ja mogę?
A wodę mogę poprosić?
Oczywiście.
Ona ma tam Pringlesy.
Janek?
Tosia, zobacz, co on robi.
Janek, odłóż na miejsce.
Ty się nie dzielisz? My też z tobą nie.
Ale czym mam się dzielić?
Sam powiedziałeś, że tam coś chowasz.
Dobra. Chcecie zobaczyć, co tam mam?
No jasne!
No jasne.
Ale to jest ciężkie.
Co on tam ma?
O matko.
Dobra dziewczyna, ale nie tak od razu otwieramy.
Wow, nowe Super Finksy!
Neon Power?
Dziewczyny, mówię nie tak od razu.
O, sorry. Ale gazetkę mogę wziąć, prawda? To jest starter pack. Jestem ciekawa tych nowych figurek. <gasps> Wow, to ciasto! A nie, to kostki lodu.
A to jest stworek wyskakujący z pudełka.
A ja mam takiego stworka.
A to jest taki kotek.
Ale słodziutki różowy. Mam latarkę na dzisiejszą noc. To jest wyjątkowy kolor flash. Musimy go zdobyć.
Ja otworzę złoty zestaw.
A ja ten sześciopak. Jak dużo saszetek.
Ja też mam sporo.
Wow!
Aisha, otwieramy te pudełeczka.
Tak! Ja wezmę fioletowe. W zestawie mamy Kazum Kida, jednego Super Sphinxa i akcesorie.
A ja wezmę różowy.
Ulala, co tu jest?
Jest Kazum Kid. To jest chyba popcorn. To on, Cool Corn.
A ja mam freestylera. Ale fajny.
Ja otworzyłam prawie wszystkie saszetki.
On mi maluje stolik. Janek, jak ci idzie?
Bardzo dobrze.
Wow, to jest rollerboard.
A tu mam Songstara. Ale to jest fajne.
Mogę otworzyć?
Ha, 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 ha. Jestem teraz pająkiem.
A to jest chyba ważka.
Teraz czas na kolejne pudełeczka.
W pudełeczku mamy jednego egzoskeletona i Super Sphinxa.
Wyjątkowej figurki brak.
Trudno, będziemy dalej zbierać nową kolekcję.
I na pewno trafimy na unikatową figurkę.
Ja już prawie, ja już prawie. To jest bardzo fajne.
Juuu. Zawładniemy nad całym światem.
Nie wiem, nie wiem, póki co komary nad nami zawładnęły.
Co robić z tymi komarami?
Musimy chyba być blisko siebie.
Okej, to chodźcie wszyscy na moją połowę. I będziemy walczyć z komarami.
Robię sobie płatki pod oczy.
A gdzie jest Jula?
No właśnie.
Juli tu nie ma. Przekażcie to komarom.
Złote płatki. Mam nadzieję, że komary nie lubią złotego koloru. Ale nawilża.
No hej, chodźcie do mnie z kocykami. Będziemy jedli wasze jedzenie.
I czytali gazetkę?
Tak. Po co ci była tutaj deskorolka, Aisha?
Trzymaj, Janek, mnie.
Przepraszam. Chyba jeszcze nikt nie miał takiego challenge'u 24 godziny z deskorolką na trampolinie.
Łapki w górę!
Może w końcu się nauczę jeździć na deskorolce na trampolinie.
O mój palec!
<laughs> Moje plecy! Moje płatki!
Aisha, co robiłaś? Odłóż tę deskorolkę i chodź tutaj.
Ostatni raz spróbuję i już. I jedziemy, Tosia, jedziemy!
O, boję się.
No, Tosia, jedziemy!
Komary! Komary! Czemu w twarz? Gryźcie w nogi, w ręce, ale dlaczego w twarz?
Jula, spokojnie. Lato minie, jesienią zatęsknisz za komarami. Chyba. Aisha, Aisha, masz komara. Teraz miałaś komara. <laughs> Fajnie tak leżeć. Tylko komary!
Aisha, musimy tutaj na pewno spędzić całą noc?
No tak, tak się umawialiśmy. Czytamy?
To będzie bajka Super Things.
Na dobranoc.
Ciekawe.
No, lubię komiksy.
W samym końcu jest korwanka.
Nie, jak ja piję! Jak przestań!
Co, opowiadamy śmieszną historię?
Okej, kto zaczyna?
Ja! Ja! Pewnego dnia była sobie pewna rodzinka, która spała w szopie,
Dlaczego w szopie?
bo dom zjadł lis!
Ten lis, który był przed chwilą?
Tak! I koniec historii!
Teraz moja kolej. Dawno, dawno temu chłopiec sobie kupił chipsy. Paczkę chipsów. Usiadł i jadł chipsy. I tak po 30 minutach dotyka paczki, o zagląda, a chipsów nie ma.
Dobra, ja mam lepszą historię.
To opowiadaj.
Czekamy.
Pewnego dnia w opuszczonym szpitalu przechodził sobie lis.
Dlaczego znów lis?
Żebyście się bali. I ten lis idzie sobie przez ten szpital. Patrzy, a tam pusta paczka po popcornie.
Kogoś mi to przypomina.
Kogo?
No nas na trampolinie.
Nawet mamy pustą paczkę po popcornie.
Czyli to znaczy, że zaraz przyjdzie lis!
Chodźmy lepiej spać.
Dobranoc. O, znów komar. Co tak świeci? Tosia, Janek? Jula?
Gdzie są wszyscy? Widzieliście ich? Nic nie rozumiem, która godzina? A to co? Sorki, ale nie wytrzymaliśmy tutaj z komarami. Serio? Wróciliśmy na noc do domu. Aha, czyli ja tak dobrze spałam na przyrodzie z komarami, że się nie obudziłam? Na śniadanie będę miała popcorn. Jeśli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa! Kiedyś jeszcze trzeba będzie powtórzyć taką noc.